Witajcie kochani, ten sukulent, który tu widzicie, zwany przeze mnie Pedro, to Pitaja. Został wyhodowany przeze mnie z kilku nasion owocu. Jego łacińska nazwa to Hylocereus, a jego owoce w Polsce są właśnie znane pod nazwą Pitaja lub po prostu smoczy owoc. Sam owoc wygląda po prostu kosmicznie. Sama roślina nazywana jest również królową jednej nocy ze względu na to, że jej piękne, wielkie, olbrzymie kwiaty kwitną i otwierają się tylko nocą. Z tego też względu kwiaty noszą nazwę kwiatów księżycowych. Kwiaty są imponujące, mogą osiągnąć 30 cm średnicy, a ich zapach jest silny i naprawdę piękny. Mają jedną wielką wadę. Utrzymują się tylko jedną noc. Ogólnie w uprawie stosuje się 5 odmian Hylocereusa. Hylocereus costaricensis charakteryzuje się owocami koloru magenty z fioletowym miąższem. Uprawia się go na Kostaryce, Wenezueli i Kolumbii. Łodygi są trójkątne, z małą ilością kolców i mają bardzo jasno-zielone kłącza. Hylocereus megalanthus jest endemicznym kaktusem z tropikalnej Ameryki, gdzie żyje w takich państwach jak Dominikana, Wenezuela czy Ekwador. Ma największe kwiaty ze wszystkich gatunków, osiągające imponujące 38 cm średnicy. Tak dla porównania, największe piłki do koszykówki o rozmiarze 7 mają 24 cm średnicy, a ta patera obiadowa, będzie pokazana chyba tu albo tu, ma 32 cm. Jej owoce są żółte o białym miąższu. Hylocereus monocanthus, podobnie jak Costaricensis, jest uprawiany na Kostaryce, Wenezueli i w Panamie. Jego kwiaty są białe i jedne z mniejszych i delikatniejszych. Ich średnica nie przekracza 17 cm. Owoce są różowo-białe, zaś kwiaty dolne, przylistki mają kolor różowo-pomarańczowy. Łodygi tej odmiany są bardzo wydłużone i bardziej okrągłe. Hylocereus chyba najbardziej znana odmiana. Właśnie mój Pedro to jest z tej odmiany. Pochodzi z wielu rejonów Ameryki Środkowej. Posiada trójpodzielne łodygi, właśnie jak tu widać. O, i to bardzo wyraźne. Są trójpodzielne.
Oprócz tego mają bardzo dużo wypustków z kolcami, które no niestety są bardzo kruche i już miałem kilka razy z nimi spotkanie i to bardzo boli. Kwiaty są białe z zielonawymi przyrostami, zaś owoc ma owalny kształt, różowo-czerwoną skórkę i biały miąższ. I ostatnia odmiana Hylocereus trigonus jest endemicznym kaktusem z Wysp Dziewiczych. Posiada trójkątne łodygi, piękne białe kwiaty z żółtymi przylistkami. Chyba jako jedyna odmiana ma owoce o smaku gruszkowo-truskawkowym. Są one koloru różowo-czerwonawego, zaś sam miąższ ma kolor standardowo biały. Co ciekawe, ta odmiana nie ma na owocach, albo są to bardzo małe, typowe przylistki dla smoczego owocu. A teraz może trochę o uprawie. Hylocereus jest bardzo wdzięczną rośliną i łatwą w uprawie. Idealna dla osób zapominalskich, które o podlewaniu rośliny przypominają sobie po kilku tygodniach. Moja roślina wyhodowana jest z kilku pestek z owocu zakupionego w sklepie. Była już dwukrotnie bardzo silnie przycinana, dlatego wiem, że jej kolce są kruche i bolesne. Wymaga dobrego oświetlenia, jednak należy uważać z ostrym, bezpośrednim słońcem w lecie. Gleba powinna być przepuszczalna, taka jak typowo dla kaktusów i sukulentów, i powinna mieć naprawdę bardzo dobry drenaż. Dobrym rozwiązaniem też jest ziemia torfowa pół na pół wymieszana z perlitem. U mnie zastosowałem ziemię standardową, ziemię uniwersalną, zmieszaną z grubym piaskiem. Należy uważać z podlewaniem. Naprawdę. Częstą chorobą u hylocereusów jest zgnilizna korzeni, która właśnie spowodowana jest zbyt intensywnym podlewaniem. Łatwo można otrzymać nowe sadzonki. Należy odciąć łodyżki. O, bardzo ładnie widać to tutaj. Pozostawić na 5-6 dni w ciepłym, przewiewnym miejscu, a następnie umieścić w podgrzewanym rozsadniku do ziemi kaktusowej. Jak wszystko dobrze pójdzie, po 14-15 dniach mamy już gotowe nowe roślinki. Innym sposobem jest wysiew nasion na wiosnę, również do podgrzewanego rozsadnika. Już po 20 dniach powinny pojawić się małe zielone kłujaki. Nawozić należy najlepiej nawozem organicznym, jak chcemy liczyć na jadalne owoce, albo nawozem sztucznym, podobnie jak nawozem dla sukulentów. Temperaturą optymalną przez cały rok dla tego sukulenta jest temperatura około 25 stopni z podziałem na porę suchą. Na naszej półkuli jest to akurat okres zimowy, jesień-zima, oraz na porę wilgotną, wiosna-lato. Wtedy podlewamy troszeczkę więcej.
No i to chyba tyle najważniejszych informacji o tym zielonym sadyście. Mój Pedro niedługo przejdzie radykalne cięcie i na dodatek chcę go puścić w formie drzewka. Po prostu trytytkami pospinam wszystkie pędy i będzie w środku, albo nawet i dwa będą paliki bambusowe, które będą podtrzymywały całą konstrukcję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, bardzo dziękuję za chwilę spędzone ze mną, no i oczywiście z kolczastym Pedro. Widzimy się w następnym odcinku. Ciężko mi jest się z wami czasami rozstawać, no ale cóż, trzymajcie się cieplutko. Cześć! I zupełnie na koniec, to jest moja wanilia, która zaczęła mi padać. Tu jeszcze widać, zresztą ja zrobię zdjęcie, będzie lepiej to widać, żółte, dziwne przebarwienia. Tak samo i o tutaj, w tym miejscu i tutaj. No ale roślinka się ślicznie trzyma. Tu wypuszcza zielone korzenie powietrzne. I w którymś miejscu widziałem nawet nowe zalążki nowych pędów. Proszę bardzo. To jest ten pęd, który był w tym miejscu. Czyli roślinka całkiem, całkiem dobrze się trzyma. Na razie. I ostatnia odmiana Hylocereus trigan.